O!
No.
Weź.
Idziemy dalej, co?
Jak idę na bezpieczeństwo narodowe, to muszę mieć jakieś
3, 2, 1, start!
Ale
Podskocz, kucnij,
podstawy w
chodziłem kiedyś na taekwondo, ale to jest tylko, że nogami się napierdalasz.
kucnij.
Tak.
No właśnie, a ja wysoko rzucam nogami, więc dla mnie idealnie.
No. No ale ręce też czasami się przydadzą. O nie, idź Max, idź sobie stąd.
Ja też chodziłem na taekwondo 3 dni.
Kto to jest?
A ja grałem w Tekkena i tam też gościu, co umiał
Ej, spadam, Blady, stąd.
Ej,
What the fuck?
taekwondo.
Blady, przesuń się.
idźcie sobie stąd. Tu niczego nie ma tutaj, co wy
Ej, ale czemu...
Jestem.
Ej, przepraszam, ale czemu wszędzie są takie pomarańczowe płyty?
Hej. No bo to taka mapa.
Taka mapa specjalna, dlatego że nie masz widocznie.
Ała. Ej, o co ci chodzi?
No nie, złapali nas.
Ej, osobiście ci mówię, że was wcześniej nie widziałam. No jak schodzę, a fajnie. Głowa do góry, o fuck, niebiescy.
Kto kogo nie widział?
No ja was nie widziałam.
Dlaczego?
O.
Tak wyszło.
Jak to nas nie widziałaś? Widziałaś nas.
Sobie.
Dobra, szybko idziemy.
Musiałaś nas widzieć.
Ej, chodźcie tutaj, do różowej mocy.
Uciekamy.
Chodźcie tutaj.
O, ja jestem szukającym! Jej!
O, no to tu mnie nigdy nie znajdziecie.
No.
Ta, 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 i czy nie?
What the fuck?
Ja was zaraz znajdę.
I'm hiding.
Ej, chodź tu, chodź tu, chodź, pokażę ci coś.
<laughs>
A, surprising! Niewidzialna ściana!
Co to jest?
Dobre, co nie?
O!
Fuck.
Ej, cicho, robimy pułapkę, czekamy na nich tutaj, czekamy tutaj na nich, poczekaj chwilę.
Pity jakieś.
Co to jest?
Jakich na nich? Ja jestem sam! Na początku.
<clears throat> Max! Ej, tutaj jestem, chodź tu Max, chodź tu do nas.
Ale to jest chamskie.
Chodź Max! No Max, byłeś przecież, widziałeś nas przed nas.
O mój Boże.
Max? No kurde, nie, może, ej, gdzie? Nie, bo może tu
Ja kogoś
Czy my
nie działa.
spadłam.
jesteśmy w labiryncie?
A, cheat player mnie złapał.
Poczekaj, muszę zobaczyć.
Ty chamie, cheat playerowaty.
A, no faktycznie.
<laughs> Złapałem.
Dobry jesteś, wiesz?
Co się stało?
The fuck,
Max,
Mam swoich...
dude.
cofnij się!
Złapałem bajkę. Co?
Kurwa, co to za chora plansza?
Max, idź na główny o, tutaj, Max, Max!
Ja nie wiem nawet, o co w tym chodzi.
Tu idź na środek.
Chować mam się, czy co?
No
Cicho, cicho.
Co?
łapiesz.
Co to za pojebana plansza?
Cześć.
Cześć.
Ja mam hiding.
Max, idź na środek, Max, idź na środek.
No jestem na środku.
Bajka.
Nie, nie jesteś centralnie na środku.
Cześć, cheat player.
No jestem.
Ale jesteś tym, nie widzę cię, szukaj jako ten, szukającego. Masz być w tym głównym pomieszczeniu.
O! Mam
A, chodź tutaj, Admiros!
The fuck?
uciekać? Mam uciekać? Ja nie wiem, o co chodzi.
Chodź tutaj! Chodź tutaj!
Max, my jesteśmy...
Nie!
Ej, tutaj, Max, odwróć się, odwróć się, tutaj.
No i teraz tym czerwonym.
Cześć, cześć.
Ej, czemu ty tak szybko biegniesz?
Ej, Max, gdzie ty pobiegłeś znowu?
To ja?
Bloody, weź wyjdź tutaj przed tą ściankę, bo chyba nas nie widać przez nią.
Ty tak szybko biegasz? Czy co?
No tu, no właśnie, nie wiem, weź wyjdź, zobacz jak to
Aha, to też my szybciej biegamy, tak?
Cześć, mycha.
wygląda.
Cześć.
Gdzie oni są?
Kurde.
Co tam mycha?
A nie, widać.
Dobrze.
Dobra.
Wy nas widzicie w ogóle?
Ej, tu jestem, widzicie mnie?
No.
Gdzie?
Nie.
Nie.
Gdzie?
Skacz tu, Rokidoki. Skacz tu, Rokidoki.
Gdzie?
Ej, tu skacz, no kurde, no tu, ej, tu, no tu jesteśmy, widzicie?
Gdzie wy kurwa jesteście?
Czy oni nas nie widzą?
Gdzie to jest?
A.
Różowy korytarz.
Tu jesteśmy, chodźcie do nas.
No nie widać
Cześć.
Ej, no co ty zrobiłeś, Rokidoki,
was!
What the fuck, jak?
ale zjebałeś.
A, tu są!
Jak?
No, bo byłeś za blisko ściany.
Odsuń się, no przecież.
Jak?
Ale zjebałeś.
Bloody! Bloody!
Fuck.
Wy nas widzieliście, ale my was nie widzieliśmy, bo z naszej strony była ściana!
To. Ale specjalnie się ustawiliśmy obok, żeby było nas widać.
Ale was
O chuj, ile was jest.
No, nie było was widać, wiesz.
porobiliśmy. Porobieni.
Ale z dupy plansza.
No.
Weźcie włącz jakąś lepszą. Chujowa trochę.
Nie, no spoko jest!
Nie, no bo to jest coś... No co ty chcesz? To jest po prostu idziesz w różne miejsca.
Z dupy fuj.
Plaża jest spoko, przestań, Marcin.
Ale śmiesznie.
Nie. Nie jest z dupy.
<laughs> Cześć, Roki! O kurwa, teleportowałem!
Gdzie ja jestem? Co jest?
Ej,
Ej, Admiros.
Mnie też.
Roki, gdzie ja jestem?
Czy się...
W jakimś...
Nie, tu jest słabe miejsce.
Hej.
Słabe.
Nie wiem.
No bardzo słabe miejsce to jest.
Ej, tu są takie
Ale zobacz, zobacz. Ej,
Co?
latające platformy, niewidzialne.
Max, chodź, patrz, patrz, patrz. A przejdź przez tą ścianę i zobacz, co tam jest.
What the fuck?
Wow!
<laughs>
Szukam.
Wow!
<laughs>
No way!
Kryjówka ostateczna.
No way! Nie mają szans!
Ej, zaraz mi to pokażecie. Ej, ja jestem przy tej brązowej.
O!
Tam, gdzie jest ta brązowa powierzchnia.
O chuj.
No fucking way! Tu jest drugie wejście.
Nie znajdziemy ich.
Tu jest gdzieś drugie wejście.
Zaczął grać w mapę i już znalazł
Ty!
Kto mnie dotknął?
kryjówkę ostateczną.
Admiros,
O, bajka, cześć!
Jak?
pilnuj tamtego zejścia, a ja będę
Jak?
Dobra, dobra, dobra.
pilnował tego zejścia.
Czemu tak stałaś cały czas?
To mam tutaj, za tą ścianą.
Ej, ja jestem tam, gdzie jest takie brązowe coś. Jestem tu sam i jest mi strasznie smutno.
What the fuck?
Aha, bo ja wam nie powiedziałam, że ja mam niektóre
Nigdy nas nie
Jakby
rzeczy fioletowe.
znajdziecie.
co, alarmuj!
Cicho, nie
Ej, gdzie jest
<laughs> Dobra.
Ej, cicho, nie słyszę bajki.
szukający? Kto jest szukającym?
To mówię bajka?
Ja mam fioletowe niektóre rzeczy. Na przykład to fioletowe tu,
No.
Nie ma tekstur, nie ma tekstur.
to mam fioletowym. Co jest?
Uuu, tekstur nie masz.
Nie masz tekstur.
Co to jest?
Tekstów, czyli pomarańczowych tych.
Ale, no dobra, ale to jest normalnie, żeby się nie okazało, że ja stoję za szybą i się dziwię, dlaczego mnie łapiecie.
Nie. No to nie wiem.
Kurwa, wyjść nie mogę.
A, nie, nie. Jezu, stop!
Baja...
Dobra, zdecyduj się.
Ale masz fioletowe tekstury?
Nie jesteśmy...
Nie, mam żółto-fioletowe.
Żółto-fioletowe!
Żółto-fioletowe?
No to jest dobrze.
No kurde.
Nie no, żółte
Co?
Pierwszy raz.
ściany i od czasu do czasu te drzwi są w fioletową kratkę taką szykowną.
No to jest dobrze. Taka plansza.
Może jakiś błąd mapy.
No to jest dobrze chyba.
Błąd mapy po prostu to jest.
Ej, czy ktoś mi pomoże, bo mi się strasznie nudzi tu.
A gdzie ty jesteś? Dobra, mów.
Brązowa podłoga.
Wow, cześć Dorian.
Ty, no oni nas nie znajdą.
Cześć Dorian.
Ej.
Nie rób mi nic, poczekaj, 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 ponegocjujmy, poczekaj, nic nie rób,
Nie.
Złap go, złap go szybko, bo mi się
poczekaj.
Admiros, ty tam jesteś
Ze mną
nudzi.
cały czas?
z kobietami się nie
Tak!
Jesteś,
A co jest dalej?
negocjuje.
a dobra. Nie, no tylko tak się...
Kobieta dostaje to, czego chce.
No kurde.
Ale mi się nudzi tu.
Zejście.
No bo tu jest drugie zejście, ale
Ale to jest...
Dobra, idę stąd.
tutaj dalej też coś jest. Ale oni tędy chyba nie wejdą.
Dobra, pierdolę to, idę
Nie, nie ma szans.
Nie.
stąd.
Tylko trzeba tych wejść pilnować.
What the fuck?
Idę stąd, nudzi mi się tu tak cholernie, że po
<laughs> Ale
What the...
prostu się w głowie nie mieści.
kurczę, dużo czasu,
Ale tak jak przeczytałeś, że mapa
Ło, ej, tu.
ponad 5 minut macie.
zawiera jakieś miejsca ukryte.
What the fuck?
Tak, że nie, że każdy pokój ma jakiś ten sekret.
No za dużo minut jest.
Nie, powiem wam szczerze, że tutaj, gdzie my teraz jesteśmy, to naprawdę przyda wam się więcej czasu.
Tak, każdy pokój ma po...
<laughs>
No. <laughs> Tak z pół godzinki.
No.
Ale a kto szuka? Kto szuka?
Ale znalazłem teraz miejscówkę.
Ja.
<laughs> Bajka szuka?
O, bajka szuka!
Ja kanał wentylacyjny bogów
Nie, a ja
Aha.
znalazłem.
byłem szukającym i ją złapałem po pierwsze.
A, czyli jest was dwóch, okej.
O, o.
Wait, a...
Ale znalazłem sekreta.
No niestety.
Jakie
Ja też.
No my też znaleźliśmy Bloody Secreta i to takiego, że daj spokój.
kurwa? Ale ten tym z kanałem wentylacyjnym, czy ten bez kanału?
Nie.
Nie,
A ja
A chyba tak.
nie.
znalazłem jakiś sekretny kanał wentylacyjny bogów.
Ty, czekaj, to może ty jesteś... Idź tym... Jest Bloody!
Nie, nie!
Nie! Cześć!
Cześć!
<laughs> Cześć!
Ej, jak tam na górę się dostaliście, tak z ciekawości?
Normalnie.
Jest taki jeden pokój, którym trzeba wejść.
Bo ja poszedłem takim, bo u mnie było takie...
Admiros, Bloody tu jest!
Nie!
Jest!
Czekaj, ja pilnuję drugiego wyjścia.
No jestem tu! Wciągnijcie
Ale się
Ale nie, ale
mnie!
ukryłem, o mój Boże.
Bloody nie jest szukający.
A!
Bloody jest twój chłop.
Wciągnijcie mnie!
No nie dam rady.
Ale jestem ciekaw, co nie?
Kurde.
Bo ja tutaj wbiłem przez przypadek.
To już Max szukasz?
A idę się przejść jeszcze.
Nie. Nie.
What the fuck, to jest teleport?
Jeszcze nie? Czyli dalej Bajka i Marcin.
Tak.
Tak.
My mamy taką
Nie.
O, to nie znajdziecie.
kryjówkę, oni nas nie znajdą.
Nie, jeszcze Dorian.
Nie ma szans.
Nie, naprawdę mają dobrą kryjówkę.
A, Dorian.
Ej, ale ja się gdzieś zablokowałem w
A
Ej, to powiedzcie chociaż na jaki kolor podłogi wchodziliście.
labiryncie.
O, no właśnie, gdzie
Fioletowy, niebieski, zielony.
Oj, nie pamiętam, nie
iść?
Jest
pamiętam.
O, to poczekaj,
Bloody!
Nie
ja ci bajka zaraz
Jestem
obchodzi mnie to.
powiem.
daltonistą.
Tam to jest pokój, gdzie jest tak wiele kolumn.
Biała podłoga.
Wiele kolumn.
Biała podłoga, biała podłoga.
On jest zaraz tu przyjdzie.
Ej, Marcin albo Bajka, chodźcie tutaj na mój znacznik.
Dobra, już wiem.
Ale któryś z pokojów, ale jeszcze jeden pokój ma chyba taki sekret, bo jest drugie wejście.
Jeżeli to jest biały, to to.
Co to jak ciasto?
Ale nie,
Posuń się, Admiros.
No, niestety.
Ej, no, nie, idźcie tam pilnować, idźcie tam pilnować.
ale tam był... Nie! Nie, bo tu były kolumny po prostu.
O nie, uciekaj!
Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Szybko, Admiros, uciekaj!
Pierdziel, mówię pilnować drugiego wejścia.
Szybko! Uciekaj!
Gdzie wy jesteście?
Złapali nas!
Nie!
Jak tam było?
Nie!
Jak tam? Gdzie oni byli?
Dlaczego?
Gdzie oni byli?
Za dużo podpowiedzi było.
Pokłony, proszę.
No.
Ale gdzie oni kurwa byli?
Biała
Halo?
Jak to?
podłoga. No to jest chyba najbardziej konkretna
Biała podłoga, to...
O.
podpowiedź. Biała
Gdzie idzie?
Bo
Pokaż.
podłoga.
tutaj biegniesz w przód i gdzieś ja weszłam sobie tutaj, o.
<laughs>
Ale tu
To
A to jest...
widać te przejścia.
kto został jeszcze?
Widać na ścianie, że jest takie
No widać lekko.
Ja.
bardziej pomarańczowe.
O kurde.
Max, zostałeś? To sami zostaliśmy chyba.
Tak?
A gdzie wy jesteście?
Ej, a tu jest tego więcej! To nie jest tylko jedne.
No widzę właśnie.
No tak, każde pomieszczenie zawiera.
Ale nie, nie, chodzi mi więcej tych tajnych tutaj
Ja nie powiem cię.
Ja też nie powiem.
No właśnie zauważyłam to, też
tych.
<laughs>
po nich chodzę teraz. O, cześć! Cześć!
Każde pomieszczenie ma jakieś...
Cześć! Jest Spitfire'a złapany!
O!
Oh my god!
Mnie nie znajdziecie.
No idźcie!
Oh shit!
Gdzie jesteście?
Oh!
Gdzie jesteście?
Złapaliśmy Maxa.
Bajka, Matko Boska, jak ty mnie przestraszyłaś.
No, to GG dla was. Znaczy dla siebie.
Yeah, yeah.
Ale powiem szczerze, nie uciekłbym, bo z jednej strony był chyba Marcin,
Tak.
Tak!
a z drugiej strony Bajka, więc bym nie uciekł.
Ahaha. No to GG dla was.
Kurde, ty, ej, o kurwa, jakaś pułapka, Dorian.
Mycha piona.
Co za pułapka?
Mycha piona. Mycha stój! Piona.
O jest, dobra, udało mi się chyba
Jak z
Piona.
uwolnić.
tego wyjść? A, bo tu
Piona.
No właśnie, wiesz, że ja się męczyłem tutaj z 3 minuty, żeby stąd wyjść?
trzeba kucnąć. No.
Tu?
I dopiero teraz się kapnąłem, że dało się kusnąć tam.
Gdzie jest Rocky?
Dorian.
Hehehehe.
O matka.
Ej, podpowiedz jaki pokój przynajmniej.
Kolor podłogi.
A tak to byśmy tu
Dorian chyba
Kolor?
siedzieli, wiesz.
Nie pamięta.
bo chce wyjść.
Różowy.
Różowy?
Dobra, wiem gdzie.
Ale jest ale fioletowy czy różowy?
Mhm.
Tam gdzie my byliśmy wtedy?
Nie, ja sam poszedłem.
Ale nie, tam gdzie my byliśmy na początku, pamiętasz?
Sobie. Ale nie wiem, ja nie... Nie.
Ten...
Malinkowy!
Nie, to nie ten, to nie ten.
Nie, nie ten, bo nie ma tu różowego, jest tylko czerwony.
Nie ten, różowy. Taki różowy, męski kolor.
No jest różowy, tak, jest różowy tutaj.
Gdzie jest różowy, kurwa?
No jest, to musi być to.
To jest fioletowy, a nie różowy.
Ale tutaj na przykład w
To jest
U mnie
niebieskim nie ma
malinkowy jak już.
jest różowy. No
Ej,
Ty no, u mnie też jest różowy, to...
malin...
a w niebieskim nie ma żadnego sekretu normalnie.
Nie, na pewno jest, na
To on gdzieś tu jest?
Musi być.
pewno jest. Musi być. Pewnie nie wiesz jeszcze, że jest.
No i gdzie? No gdzie?
Hehehe.
On gdzieś tu jest?
Tu coś jest, nie?
Ni cholery.
Na pewno, jakieś ściany, coś musi się tu robić. Nie
Tak,
<laughs>
wierzę, że bez żadnego sekretu
A,
ale nie, mamy
żadnego.
18 sekund.
tylko 20 sekund.
Bez żadnego sekretu ja tu jestem.
Nieważne. Nie chcę być żadnego sekretu.
On się gdzieś kurna schował po prostu tutaj i koniec.
Ale ty jesteś na tej fioletowej?
No, na fioletowej podłodze.
Dupa,
No to czemu nie mówisz?
5.
To są takie pokoiki, no, no mówię ciągle, że...
Jakie pokoiki?
to jest
To taki
To jest ten
Tfu.
labirynt!
labirynt z
labirynt.
Na labirynt.
niewidzialnymi ścianami.
Ze ścianami.
Gdzie on był?
Kurwa, wyszłam stąd.
Z niewidzialnymi ścianami, tak?
No nie. No nie, chodźcie, na środku jestem.
Kurwa, ja się tepłem.
No to już okłamałeś nas!
Okłamałeś nas!
Teraz jestem na środku.
Boże, no, Roki, pokaż, jakie różowe ściany niby?
Ej, Bloody, Bloody, chodź za mną, Bloody.
O tutaj poszedłem.
To jaki to jest czerwony, idioto!
Max, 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 chodź za mną.
U mnie to jest różowe!
Ja, no nie!
Max.
Jak jesteś różowy, to jest
<laughs>
Max!
czerwony!
O lol.
Bajka, chodź, myka!
U mnie to jest różowe.
Ej, zobaczcie to, jakie to jest!
No myka, chodź.
Ej, chodźcie tutaj, wszyscy, zobaczcie to,
Nie tam.
Na moim ekranie.
co tu jest. To jest koniec, patrz, co tu się dzieje. Patrz, to jest
To chodźcie, ej,
Czemu
milion pokoi.
ukrywamy się.
ja jestem szukającym znowu? No fuck off.
Ukrywamy się tu.
Ale jak tu wszyscy będą, to...
Ale nie ma tego, co będzie szukał.
Ej, to jest... Ej, to...
Przejdź, przejdź, przejdź.
Ale numer.
Gdzie wy jesteście?
Seekera nie ma.
O lol.
Nie, i tu stójmy. U mnie to jest różowe!
Ej, Max!
Na moim monitorze.
Poczekaj, poczekaj, nic nie rób, nic nie rób. Max!
Bloody?
Tak?
Co?
Słuchaj, chyba faktycznie to jest czerwone.
Żegnaj!
Na drugim monitorze jest czerwone.
Ej, what? Wait, what?
<laughs> O nie, nie!
Oh fuck you, ej! Yeah! A macie chamy
Czemu?
Zamykać drzwi, nie!
jedne. Ty, ale dobre, dobre, to jest spoko.
Ale to jest dobre, dobre, no fajne takie.
No?
Ale co? Co się stało się?
I co, i oni tutaj gdzieś są wszyscy?
Ja pierdzielę.
Nie.
No, gdzieś tutaj wiesz, bo to wiesz, drzwi się otwierają, zamykają, co nie?
No ja wiem, no nie, nie, reszty już ich tutaj nie ma, oni poszli gdzie
Gdzie jest reszta?
Dobra.
indziej.
Eee,
Szukajmy ich.
<laughs>
niespodzianka!
Bloody, chodź za mną, Bloody, chodź, chodź.
To została Bajka i Dorian.
Bloody, chodź za mną, Bloody.
Chyba tak, no.
Ojeju.
Bloody, chodź, chodź.
Jeszcze ja zostałem.
Ej,
Bajka, nie ruszaj się.
A, jeszcze Admiros.
Ej,
Jeszcze jestem.
Dobra.
Ja tu ciągle
chodźcie, chodźcie na środek.
Chodź, chodź tu,
Ej, wróćcie
zmieniam ściany,
chodź tu.
się, wróćcie
żebyście się nie połapali.
Patrz to, Max, Max, chodź za mną, chodź tu, patrz to, patrz gdzie stoimy.
się, wróćcie się, wróćcie się, wróćcie się.
No i...
No gdzie wy
Cześć, Max.
No hej.
poszliście? Ja ich widziałem.
Wow.
Nigdy.
What the fuck?
No tu to jest to takie,
Wow!
Admiros.
to się...
Admiros.
Zmieniam ściany, nie ma, nie ma.
Tepnąłem się przy bajce, no way!
Tak?
No
Ja się tepię
Przypadkiem.
bo to są, ej...
Jak
teleportem, a bajka we mnie
Ej,
mogłeś?
wbiega.
znalazłem, ej, jaki secret znalazłem?
Jak mogłeś?
<laughs> Jest.
Ej, jakiego secreta znalazłem?
Ej!
Dobra, ej, kojarzycie takie sceny z takich filmów, że ktoś się cofa, cofa, cofa i nagle ktoś jest
Ej, jakim cudem tu się...
Ło!
za nim i mówi takie: ej, sorry, ja tu jestem. Właśnie tak biegam tutaj z taką pewnością i takie bum
What the
A tu bang,
otworzy.
fuck?
hello! Ej!
Ej, Max, coś ci potem pokażę zajebistego.
Było tyle miejsc, w których mogłem się tepnąć, ale nie, tepnąłem się akurat tam, gdzie szła bajka.
A idę, ej.
Nie!
Yeah!
<laughs>
O.
Ej, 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 Max, następnej rundzie muszę ci secreta pokazać. Jest zajebisty.
Dobra, to musimy się znaleźć, pamiętaj.
Chyba że będę...
Ja szukam w niebieskim pokoju sekreta, bo tu... Wow, wow,
Ej, Max!
O, Blady, gdzie jesteś?
wow!
No, Bloody, prowadź.
Max! Chodź, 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 poczekajcie.
No? Dobra, gdzie jesteś?
To nie wiem, może Marcin to odkryłeś, ale poczekaj, poczekaj, zobaczę tylko, który to pokój, bo ja muszę ten pokój znaleźć
Jesteś, Blady, dobra, widzę.
No,
Szybko, mamy
odpowiedni.
Bloody.
O, tutaj, chodź, patrz, patrz, patrz na to.
20 sekund! 20 sekund!
To jest zajebiste.
No.
Ej, patrz, patrzcie, idzie
<laughs> Wszyscy biegną.
No idę.
i patrz, i tutaj. Tutaj w rogu.
No tu byłem, no tu byłem.
Ale to jest zajebiste. No otwórz to.
A ja tu też byłem.
Wow!
No właź.
<laughs>
No włazić. Zamykajcie, zamykajcie drzwi.
Cicho, zamknijcie to tylko.
Jeszcze chwila, chwila, już.
Szybko!
No zamykaj drzwi, idziemy dalej.
Zamek!
Zamek, zamknij to.
Yeah!
Idziemy, chodźcie.
Zaciąłem się, Admiros!
GG.
Ja też!
O ej, pomóżcie nam!
Skacz!
Żegnajcie!
O, i tu wchodź, tu wchodź.
Fuck,
Tak.
Tutaj skacz.
zacięliśmy się! Pomóżcie nam!
Ej, ej. Tutaj, tutaj.
Ej, gdzie ty wybiliście?
Tu, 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 chodźcie.
God damn it!
Gdzie wy jesteście?
No nie!
A co to jest? Ej, co to jest? Ej, co to jest miejsce
What the fuck?
Ej, no
kuchni?
What the what?
ej, chodźcie tu, pomóżcie nam!
Ej, jakie dobre,
Wait, what?
Wróćcie do nas!
co to jest?
Ej!
Nie, what? <laughs>
Wróćcie się!
A, to tutaj po prostu jedna ta.
Halo, ludzie!
Nie. Co?
No.
Wróćcie, pomóżcie nam, bo się zacięliśmy!
Aha, no.
Już wam pomożemy.
Co?
No nie, no i ciul, no nic nie zrobimy.
<laughs>
O, jest, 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 jest,
O!
O!
dobra, jest!
Odblokowałem was!
Szybko, szybko!
Dawaj, go, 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 go!
Dobra, szybciutko.
Go, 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 go!
Ale...
Co tu się dzieje?
Ej, chodźcie tu!
Dwóch murzynów mamy w ekipie.
Chodźcie, chodźcie tu, chodźcie tu,
Trzech!
Ej, w ogóle kto jest
chodźcie.
Tu.
szukającym?
Tutaj, chodźcie.
O Jezu.
I tu stójcie.
Dorian.
I stójcie w tym miejscu.
Wow, no way!
Kucamy na siebie.
Kucajcie, kucajcie i stójcie w tym miejscu.
Ej, faktycznie! Cicho, cicho, cicho.
No wchodźcie na siebie.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
No wchodź.
Ej, to jest w ogóle jakaś sala, czy co to jest?
Admiros, dawaj. Nie jest, siedzimy w pudle takim.
Ej, to jest w ogóle ciemny pokój bez wyjścia, czy mi się tylko wydaje?
No tak, tak.
Tak.
O nie, nie możemy
Ej, dobra.
No
w siebie wejść.
Ej, no to bez przesady, on tu nas nigdy nie znajdzie.
way! Nie, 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 to jest...
A kto szuka?
No o to chodzi.
Powinno być 10 szukających co
Dorian!
No dalej, no wchodźcie się na siebie, no.
najmniej.
Wchodźcie na siebie, bo to jest niewidzialna ściana.
Chodźcie.
Dobra, już.
Tak się.
Ja będę asekurował jakby co.
Ja będę na dole, bo ja nie umiem skakać.
Nie
Ja asekuruję, bo to jest tylko
O mój Boże.
wierzę.
jedno wejście do tutaj, nie?
Tak, tylko jedno wejście.
Dobra. Ja będę asekurował.
Ja zostałem z... Max.
Jaki kolor?
Już widzę, jak ktoś tu później wejdzie, znajdzie, to wejdzie w jednego
To był biały kolor.
Biały kolor.
Biały kolor.
Max.
i nagle wszyscy będzie szukającym.
Tak?
No.
Weź mnie ratuj, bo ja sam z murzynami zostałem.
Oj tam, oj tam.
<laughs> Jesteś sam białas. A jestem białasem, zobacz, Max.
O, cześć Bajka.
Ja tu pilnuję wejścia po ciebie.
Cześć Baja.
O, odwróć się, zobacz.
Mycha. A mycha miała nie.
O, shit! Uciekaj!
Dostali, dostał się! Szybko!
Ale panika tej!
<laughs> Ale pilnowałeś?
Nie zapanikuj!
Skąd wiedział?
Ale to
O
Ale
było
Jezu.
pilnowałeś.
O, fuck.
O Jezu.
Powiedzieliście niewidzialna ściana, akurat sprawdziłem.
My God. Ej, ja tam chciałem
Bo wiedziałem.
No nie.
sprawdzić, czy nie idzie, a tu bak, tylko wchodzę, a on idzie.
O, Bloody.
O, teraz ja jestem
Teraz Bloody.
O.
szukaczem.
Nie, nie, ludzie, trzeba się rozdzielić, trzeba się rozdzielić.
Bladiemu to trzeba się dobrze schować.
Ej, chodźcie, szukamy ukrytego pokoju w fioletowym.
Tutaj? Tutaj? Cicho, nie zdradzaj koloru!
No. No powiedziałam, że w fioletowym, a nie że...
Fioletowy, fioletowy.
Fioletowy!
Spoko, spoko, nie ma żadnego sekreta, fuck, już po nas!
O Boże. O nie.
<laughs> Jesteśmy w dupie!
Ja nie mam sprinta.
Czas na zagładę!
Orian!
Kucaj, kucaj, kucaj.
Co ty zrobisz?
O kurwa.
Dzień dobry!
Nie, nie
O
Nie udało się.
łapcie mnie, kurwa, za panikę, debile.
Jezu. O Jezu. O.
Dobra, w ogóle, ale w niebieskim nie ma żadnego sekreta?
No, ale kurde.
No nie ma.
Tam jest, tam jest.
Ej, spójrzcie do góry.
O mój Boże.
Przechodziliście obok mnie? <laughs> Dorian.
Bajka!
Został Admiros i Bajka.
Nie!
Bajka! Hej!
Bojk!
Nie.
Hahaha, wiedziałem.
Jest!
Rozpaczy.
Dobre, dobre. Ej, mam coś kolejnego, mam coś kolejnego. Chodźcie teraz wszyscy za mną.
Jak ja spanikowałam!
No Max, idź.
O chuj.
Matko boska!
Ej, mam teraz coś jeszcze.
Ja pierdolę.
Ej, chodźcie, chodźcie za mną, mam jeszcze
O.
Ja jestem szukającym.
coś ten.
Gdzie jest Bloody? Gdzie jest Bloody?
A, szukający. Ej, chodźcie
No.
Bloody!
tutaj, chodźcie tutaj. Chodźcie.
Ja mam lepsze miejsce.
Bloody!
Do zielonego? Dobra.
Do zielonego. Mówcie jeszcze.
No nie!
Byłam tam już! To jest
Co?
Ej, zobacz, zobacz, zobacz,
Co tu
Do
zobacz na to.
jest?
jakiego?
Wygląda to pozornie ten, ale zobacz na to, poczekaj, nie wiem, czy mi się uda. O, patrz na przykład Admirosa, patrz na Admirosa, co on odpierdala.
Oh fuck.
Tu są niewidzialne
Co jest?
Gdzie?
platformy, widzicie?
Ło!
No.
I one są gdzieś i nie wiem, no w sumie trzeba na nie trafić.
To skocz.
O.
Co takiego?
A latarka może da się poświecić.
Właśnie nie da się, ale są niewidzialne.
O!
Ej, Max! Mamy dla ciebie niespodziankę!
Jaką?
O chuj.
Ej, stój na środku tak, czekaj na Maxa.
Cześć!
Ej,
Cześć, Bloody.
Ale on z drabiny tak ten, nie.
cicho, czekamy na Maxa. Czekamy na Maxa tutaj. <laughs>
Ej, co wy kombinujecie tam?
Uwaga, skacze!
Co wy tam
O!
O nie.
Ej, no ale, no <laughs> na każdym piętrze!
kombinujecie, chamy?
Ej, stójcie!
Na każdym piętrze są, no.
Ej, na każdym piętrze na niego czekamy.
What?
Dobra, o, stój tutaj, Dorian.
<laughs>
Jak to wygląda?
Wejdź takiego pokoju jednego, co jest taki są wysoki, wysoki pokój pomarańczowy. I drabiny po bokach.
Brązowy, no.
Brązowy, o, chodź.
Chodź do brązowego pokoju.
Chodź do brązowego pokoju.
Ale będzie miał rozkminę.
Mamy dla ciebie niespodziankę.
O jest, jest!
No chodź, Max. Cześć!
Max, cześć!
What?
Cześć, Max!
Ej, skaczcie wszyscy! Skaczcie teraz wszyscy.
Trzy,
Tak, no wskocz Bloody Mondralo.
Co to jest?
trzy,
No cześć!
Bloody Mondrala, skaczcie,
A on
Max, idź do
skaczcie.
teraz z góry
góry.
Co to jest?
na nas skoczy.
O nie!
Nie, to teraz ten. Zobaczymy, mu się uda.
I teraz co ma zrobić?
<laughs>
O!
A do nas chyba pewnie nie wejdą.
O nie!
<laughs> Ej, cześć Bajka, hej, chodź, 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 chodź.
O, tam.
O kurwa!
O mój Boże.
Bieganie w kółko nic ci nie da. Nie rozumiesz tego?
Kurwa złapał mnie.
A, złapali mnie.
A!
A!
Friends Snatcher jeszcze.
Nie, boy! Ej, nie mogę jej złapać, co jest?
Ojej.
Mario the Italian Seeker, co?
Ty, no ucieka mi, nie mogę jej złapać!
A gdzie jest?
Bajka?
W labiryncie, w labiryncie, w labiryncie, w labiryncie, bo jest!
Wyszła.
<laughs> Dobra, złapałem.
<laughs>
Yeah!
<laughs>
Biedna bajka, tu stresujesz.
Brawo.
No.
O matko, Jezu.
Ej, no bo <laughs> uciekała mi, tak? No co miałem zrobić?
Ej, to jest po prostu... Ej, ja się w ogóle nie uczę, może wam coś powiem po rusku.
O, Bladi znowu.
Powiem wam coś po rusku. Bloody jest z Kielcem? O nie, to ja się chowam gdzieś z dupy.
Powiedz nam coś, tak?
Tam Sidania powie.
Nie zrozumiemy nic. Przynajmniej ja.
Poczekaj, bo nic nie usłyszałem. Powiedz coś po rosyjsku.
Cyka blać.
Nie no.
Tylko
What?
Меня зовут Julia, uwaga.
Co to jest?
Gdzie my jesteśmy?
Wow.
Uuu!
Nie wiem.
Kto jest szukający?
A меня зовут Bladi.
Blady.
Oh shit.
Dobrze, Blady! A ty się uczyłeś, nie?
Oh fuck.
Gdzie tu jest wyjście?
Tak, tak, uczyłem się troszeczkę.
Dziś uczyłeś języka radzieckiego?
Gdzie my jesteśmy?
Tak, troszeczkę się uczyłem, no.
Może tu gdzieś jakieś drzwi są niewidzialne. Czekaj.
Może?
Tup, tup, tup.
O cholera.
O, gdzie tym razem się oni ukryli?
Da się...
Ty, ja nic nie ogarniam.
A ja stąd nie mogę wyjść nawet.
O, na kucka, na kucka, chodź, Admiros, na kucka.
Nie dowiesz się.
O, no o, dobra. Faktycznie.
A my jesteśmy tutaj, o Jezu.
Fuck!
No jestem strasznie chujowym miejscu.
O, chodź tutaj. Siedźmy tutaj.
Ja sprawdzę inne tunele.
Nie, nie! No way, dlaczego?
Ale od tej strony ci widać, patrz.
Widziałeś mnie wcześniej, nie?
Widać?
Nie,
No, widziałem, jak przebiegałeś
A.
Bloody, nie idź tam!
na to.
Nie, ja to otworzyłem specjalnie, żebyś tam poszedł.
A, żeby zmylić, no.
Tak, tak, nie dałeś się, chamie.
O cholera.
Haha, <laughs> nie, widziałem cię, jak przebiegałeś akurat.
O!
Kurde, tak właśnie myślałem.
Ej, a idę tutaj, to
Ale dziwne jest to miejsce.
<laughs> Ja już nic nie ogarniam.
jest dobry, ten teleport jest dobry, bo to tak naprowadzę troszeczkę.
Co?
Jaki teleport?
Co to za...
O nie, jesteśmy przy wyjściu.
No to idź do teleportu, ja szukam dalej.
Nie, o, dzień dobry!
Ja nie mogę się tam dostać, gdzie ty byłeś.
Roki Doki, co się tak dałeś łatwo?
No.
Nie wiem, jak chciałem wyjść stąd.
Ej, nie, bo ten teleport jest dobry.
Nie!
<laughs>
<laughs>
Zostało trzech. No dobra.
Było ich trzech.
Aż nikt nie tak.
To bajka, gdzie jesteś?
A, widzisz, już wiem teraz.
Ja się chowam.
Chowaj się.
Mycha, a Mycha, gdzie się schowałaś?
O, ej, widziałem cię, ej, widzę cień.
Mycha,
Kurna, są w wentylacji!
gdzie się chowasz?
W wentylacji są.
What the fuck? Gdzie to jest?
Gdzieś, nie wiem właśnie, gdzie tam się
Kolor.
No nie wiesz, gdzie jest wentylacja?
wchodziło.
Przecież to podstawowe miejsce.
No w wentylacji jest.
Czekaj, gdzie się wchodziło?
No.
Wentylacja.
Gdzie to było? Kurna, który to był pokój?
To było z kolumnami, z kolumnami.
Fuck. Z kolumnami, tak, dobra.
Nie dalajcie, Mycha, uciekaj, ratuj się.
Biały? Nie.
Nie, nie, nie biały, nie biały.
Nie, nie, nie.
Tutaj gdzieś.
Czarny nie.
Tu jest kolumny, tutaj.
Jest, tutaj.
Biały.
Tak.
Jest.
Tutaj ja tu byłem. Oni są.
To jest kilka wentylacji. Ja
What the
Ale niech ktoś...
sprawdzę ten.
I
fuck, dude?
To jest czysta.
gdzie było to wejście?
Jest kilka wejść, no po prostu widać te pomieszczenia.
A jest, dobra, widzę, mam, okej.
Za dużo jest tego czasu.
No trochę za dużo faktycznie.
No trochę, nie? Powinno być tak 4 minuty powinny być.
Nie będę tyle uciekać. Żałujcie, że nie widzieliście, jak was wcześniej wykiwałam.
A jak ich wykiwałaś?
<laughs>
O.
Okej, panowie!
<laughs>
<laughs> Nie, no nie ma jej tutaj!
Co?
Idę sobie normalnym kroczkiem, mijam trzech czerwonych i idę dalej, spieprzam po prostu
Do ciebie chyba jednak to ich nie mam.
Naprawdę?
dalej do innego.
Tak?
No!
Ładnie.
Niemożliwe!
No bo my dajemy fory, tak jesteśmy już, to nie?
No way, no way.
Taka już nasza natura.
Wszystko jest możliwe.
Ty, to gdzie ona teraz poszła? Fuck.
Bajka?
Co to jest?
To ty? To ty Bajat? Nie, to Dorian, cześć.
Dorian.
Baja.
Ale baja.
Co tam, Dorian,
Kurwa, gdzie ja się teleportowałem? O,
O hej!
a ten...
bajka, znalazłem ją!
Dorian,
Dawaj ją!
No, no, no.
O.
zamknąłeś drzwi?
Ale dobre to było.
Dorian, drzwi zamknąłeś?
<laughs> Teleportowałem się do bajki,
Tak.
Okej.
<laughs> Ej, no tak samo jak ja ostatnio, ty.
praktycznie. Bajka, kurwa, nie uciekniesz mi tym teleporterem.
Bajka pecha masz.
Powiem ci, masz przyciąganie, bajka, dobrze.
Chociaż może jej się udać. Jest!
No jak to kobieta, nie?
Jest!
Tak.
Friends Nature.
To nie jest bajka, tylko mycha, tak?
Ej,
Oj tam.
No, kurwo.
Mycha.
jest tego... O wow!
O nie, znowu tu jestem.
Wow!
Co?
Ej,
Wow! Ej!
Ej, kto tu przyszedł?
kto nas złapał?
What the
Bajka!
Ej, teleportowałeś się do nas.
fuck?
Tepnęłaś do nas.
Co ja zrobiłam?
Tepnęłaś się do nas, nas złapałaś.
A gdzie byłaś?
Teleportowałeś się do nas.
No way.
Naprawdę?
Tak.
A gdzie byliście?
No.
W tym pokoju z takimi
O, znowu Dorian.
Tu był...
drzwiami, w czarnym chyba to jest. Czarny albo
Ej,
Gdzie uciekamy?
brązowy?
ej, chodźcie, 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 chodźcie. Nie, za mną, ej.
Ej, nie, nie, chodźcie tutaj do tych.
Admiros.
Do tych chodźcie, wiem, to jest dobre.
Biegnę.
Ale tutaj chodź.
To ja idę sam.
Tu i tutaj, i tu trzeba
Jak nikt ze mną nie idzie.
Dobra.
podjąć decyzję.
Ej, jaki czas mamy, Bloody?
Jedna strona teleportuje wyżej.
Bloody, tam Bloody.
Ej, nie w prawo.
Dobra,
Bloody!
Kurwa, źle.
idę za kimś.
Bo jedna strona teleportuje wyżej, a druga gdzieś się wynosi,
O.
Tak, wiem.
więc trzeba pójść w drugą. Chodźcie szybko, jeszcze raz się uda.
Nie uda się.
Chodźcie.
Bloody, czas jaki?
Oj, nie uda się.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Leszczyku.
Po prostu tutaj jedna strona przynosi, a druga nie. Chodźcie w lewo, w lewo chodźcie potem.
O, i teraz trzeba znowu zadecydować. Jeśli nie jedna osoba, niech ktoś wejdzie, no wbijaj ktoś.
Tam, tutaj, Bloody, tu, tam.
O, jest Max.
No idź tam, no tam idź.
Cześć!
O, jest, udało się, dobrze.
Siema.
No idź, idź.
Ej, tu jest dobry punkt kamperski, naprawdę.
Dobra. I teraz tu, Bloody, idź.
Co?
Kurwa, nie zdążyliśmy?
Super, fuj!
A!
A, porobiłem
What the fuck?
Ale było łatwo
was?
Macie za swoje!
wejść.
Macie za swoje teraz.
Ale nie, bo to jest coś takiego, że jedna strona przynosi, a druga ten.
No.
O, patrz, coś tam
O,
O, co to?
jest.
o!
W ogóle tu nigdy nie
Cześć,
O, o!
byłem.
Bajka.
cześć!
O!
Admiros! Mamy przerąbane!
<laughs> Uciekaj!
Gonić gnoi!
Mamy przerąbane!
Gonić ich.
Szybko!
O, fuck off!
O!
A ja uciekłem.
<laughs> Nie tym razem.
Damn.
Ale co to za... Ale jakie fajne tunele.
No!
To jeszcze bajka i Admiros.
Admiros, gdzie jesteś?
<laughs>
Hehehe.
Admiros!
Zostałem złapana.
Co to było?
Admiros!
Nie!
Dalej, yeah!
<laughs>
GG.
To była mycha.
Nie ma, bo Max wiedział, gdzie jestem.
Ej, dobra, kończymy teraz?
Zgubiłem cię.
<laughs> Ale ja cię znalazłem po prostu, co nie?
Dobra.
Miałem farta.